Elo, to ja, Olaf, gramy w Robloxa znowu. Mieliśmy Minecrafta albo w Among Usa, ale nie udało się, bo nie mam Among Usa. Dobra, zagram sobie taką grę na Robloxie i zagramy 14 minut. Dobra. Tylko ściszę. Mam tu kole, to pyrsk. No. Lecimy. Let's go, man. No Boże, pociąg z 2004. To było jakieś 28 miliardów lat temu. Dobra, ale najlepsze jest to, że mogę szybę wybić. O nie, nie. W pułapkę by wjazł swoją głupią. Dobra, ja idę tutaj, widzowie. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie mój kanał. Tam na dole. I zaraz będziemy jeszcze zapukać i pyrsk. Dobra, będziemy grać 14. Jeszcze mam na tym zostało 13 minut, ja sobie tak nie będę leżył. Będę sobie zmieniał ciągle mapy. Sorry za to. Dobra. Kurde, ja nie umiem łapać. Szkoda, bo jakby ktoś leżał, by go złapał i go tam wywalił. A czy to może... Nie, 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 okej. Kiedy ta mapa się zmieni? Nie, nie, nie. A, w minę padam. Ej, kto kiedyś jadł lody ekipy, daje łapę w górę. A kto nie dał, nie daje łapki w górę, ok? Kto jadł lody ekipy, daje łapę w górę. Kto nie jadł, nie daje w górę. Ej, i udostępniajcie każdemu ten filmik. Bo chcę, żeby ten film został wiralem. W sumie, żeby miał 1000 łapek w górę, to jeszcze taki fajny film to nie nagrywam. I nie ma dużo subskrypcji. Czyli kto jadł lody ekipy, daje łapę w górę. Kto nigdy nie jadł lodów ekipy, to nie daje łapy w górę, ani łapki w dół. A kto jest nowy na kanale, nie zostawia łapę w górę i subskrybo.
Dobra ta kola. Chipsy, kola, konsola. Kurde, zaraz bateria mi się wyczerpie, to będziemy grali krócej. Dobra, puścimy sobie piosenkę jakąś. Puścimy, nie, dobra, wiem kogo. I to puścimy nawet. Dobra, dobra. Dajcie chwilę, tylko muszę to znaleźć. Jak ona się nazywa ta piosenka? Jak ta piosenka się nazywała? Dobra, wiem. Albo nie, w sumie nie pamiętam. Piosenki. Eluwina. Wina, wina, ale jestem bez wina. Eluwina. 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 Sumie sam nie wiem. Eluwina. Dziś się mój zaczyna. Eluwina. Turki syna. Eluwina. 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 Elwe. Bo. Pff. No leci ta szyba. O nie, nie, nie. Mój zaczyna dla ojca, matki, córki, syna. A, Eluwina. Eluwina. Eluwina, ja. Eluwina. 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 Eluwina, ja.
Dla ojca, matki, córki i syna. Gdzie jest kuchnia? Tu, o, dobra. R. Dobra, kolejna piosenka to będzie. Dobra, każdy nastolatek ją zna. Ekipa. W sumie była w tamtym. Całą noc będę. To nasz rok, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. A to nasz rok, tak to robi ekipa. To nasz rok. Trzeci sezon ekipa, ej, ekipa, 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 ekipa. W tym samym bloku. Nie, Oliwier! Nienawidzę cię. Dobra, Tom. Kupy nie zrobiłem. Schab. Żrab. Bałem się żab. Teraz ja się boję ptaków. Pyrsk. Dobra, mordeczki, to na tyle w tym filmie. Już dzisiaj nie będzie filmów, jutro będzie na pewno. Pa!